Byłem ze swojego życia takiego prywatnego raczej niezadowolony, raczej, raczej nieszczęśliwy. Ostatnich kilka miesięcy dla mnie to była totalna przemiana.
Mm.
Zwrócenie się znowu ku Bogu, jak się okazuje, dla mnie to było takie przypomnienie sobie, że mi w najważniejszych momentach w moim życiu towarzyszył. A tam, gdzie go zabrakło, to podejmowałem złe decyzje. A ponieważ się znowu ku niemu zwracam, to byliśmy na wspaniałym wydarzeniu. Chwała mu.
Jakim? Aha.
Chwała mu w, w Łodzi.
Pierwszy słyszę.
I, i doświadczyliśmy naprawdę czegoś wyjątkowego. Ja nawet byłem sam zaskoczony, że, że, że można się tak otworzyć, że można tak werbalnie, namacalnie dotknąć, dotknąć, poczuć czegoś, co jest po prostu wiarą i Bogiem. I ja nie chcę przestawać. Ja bym chciał cały czas dążyć tą drogą i nam się też wszystko właściwie w życiu ostatnio, ostatnio z Olą zmienia. Coraz częściej na mediach społecznościowych też mówię o swojej wierze, czego wcześniej nie robiłem. Mm. Trochę się wstydząc tego. Brakowało mi tej wiary, brakowało mi tej bliskości z Bogiem, a dzisiaj tak w pełni mówię, że, że Mu ufam i, i czuję to, co usłyszałem na tym, na tym wydarzeniu, że On jest tuż obok i zawsze będzie dla mnie wsparciem.
Mhm.